Witam Was tak w zasadzie w pierwszym odcinku na tym kanale. Dawno zastanawiałem się, czym tak naprawdę mógłbym zacząć nagrywać na ten kanał. No i pomyślałem, skoro jestem, mogę w zasadzie powiedzieć, dużym Potterheadem, postanowiłem na rozpoczęcie serii z LEGO Harry Potter. Jak to wyjdzie? Nie wiem, mam nadzieję, wam się spodoba. Dlatego możemy <laughs> oficjalnie już zacząć nową grę. Testowałem sobie, też grałem tak naprawdę w tą grę już nieraz, nawet jeszcze na konsoli PSP. Więc tak.
Oh. Oh. Huh. Oh. Uh-uh. Ah.
<laughs> You're a wizard, Harry. No i obejrzeliśmy cutscenkę pierwszą, w której Harry Potter został odnaleziony przez Hagrida. Jak widzicie, na razie na start Harry Potter nie ma swojej różdżki. Do tego dotyczy właśnie ta pierwsza misja, żebyśmy zdobyli swoje pierwsze jakby rzeczy, żeby pójść do szkoły w Hogwarcie. I dlatego Hagrid postanowił pomóc Harry'emu. Jak widzicie, on ma taką jakby dziwną tą już od razu powiedziałem parasolkę, ale no tak, no to jest parasolka, bo Hagrid tak naprawdę nie może czarować. Ma zakaz, ale zaczarował swoją parasolkę, no i ma swój jakby... Nic go nie powstrzymuje, o, można tak powiedzieć. Czy będę to robił, czy będę robił tą grę na 100%? Tego nie wiem, bo szczerze dawno grałem w tą grę, chyba naprawdę za dzieciaka. Ostatnio, może jakiś rok temu chyba odpaliłem tą grę, żeby sobie powspominać piękne czasy z wszystkimi gierkami Lego, zaczynając właśnie od Harry'ego Pottera, kończąc na jakichś Piratach z Karaibów. Ale no. Tylko wtedy grałem... <clears throat> Wtedy grałem jeszcze na mojej pierwszej konsoli. Jeszcze z Komunii, czyli Xboxie 360. Jedna chyba z lepszych konsol, moim zdaniem. Okej, jak się tam dostać? Chyba tędy. Okej.
No i mamy pierwszy herb. Herby są takim jakby znajdźką. Na każdy poziom właśnie musimy zebrać 4 herby domu Hogwartu. Żeby... No po prostu trzeba poznajdywać. No. Co ja będę tutaj więcej tłumaczył. <clears throat> Teraz właśnie musimy zdobyć korbkę do drzwi, żeby się wydostać z... To jest błędny kocioł? Chyba tak. Boże, trochę wstyd, że nie wiem, ale chyba tak, to jest ten... Dobra, jesteśmy na zapleczu. Tutaj trochę poniszczymy. Zbudujemy słynny mur, który Hagrid walił, żeby się tam dostać dalej. No i tutaj mamy ulicę Pokątną. Czyli tą taką słynną ulicę, gdzie można kupować właśnie akcesoria dla czarodziei, różdżki, kotły, szaty. O, kolejny ten herb. Szaty, nawet można zwierzęta tu kupować, magiczne, znaczy magiczne, w sumie nie magiczne, ale takie, że tam można sobie właśnie też zabrać ze sobą do szkoły. A tu jakaś maszyna sprzątająca. Fajnie. To idziemy dalej. Tu mamy jakieś wielkie nożyczki. O, monetka. Uff, dawaj tą niebieską. Dobra. Ta. Tam jakiś typek jest. O, krzesełko. Pa, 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 pa. Ale oprawa muzyczna, znaczy oprawa graficzna to nie, czekaj, jak się mówi na muzyczna? Udźwiękowienie, o, w tej grze jest wyborne naprawdę. W ogóle jednym z moich marzeń jest pójść na jakiś koncert. Ej, Hagrid, czekaj. Ja tam jeszcze nie mam. Ogólnie moim jednym z marzeń jest pójść na koncert, w której by grali jak się całe udźwiękowienie z serii Harry'ego Pottera. Pewnie kiedyś pójdę, ale to takie znaczy jedno z marzeń, drugie to jest właśnie odwiedzić w Londynie tego Warnera Brosa całego Cały ten taki plan filmowy, gdzie oni to nagrywali. No ale do tego to jeszcze kawał czasu. <laughs> Dobra, tutaj właśnie musimy zrobić eliksir i mamy właśnie te składniki. Wrzuciłem kwiatki, teraz pajączek i jeszcze lodzik. I lodzik musimy wyciągnąć. Tyk. Uwaga, bomba! No i wybuchło. Możemy przejść dalej. O, typ odczarował jakąś babę. A, i z takich łańcuchów mogą ciągać tylko jakby silne postacie. No bo jeżeli chcemy to pociągnąć na przykład Harrym, to Harry nie da rady. Oczywiście później znajdziemy sposób, jak obejść ten problem, ale na razie Hagrid musi nam pomóc. I dostajemy się właśnie w ten sposób do banku Gringotta, w którym Harry Potter wypłaci swoje pieniądze. Raczej wiecie, ale rodzice Harry'ego nie żyją, ale zostawili mu jakby taki spadek, może no zabezpieczyli go pieniężnie, można tak powiedzieć. Więc nie musi się martwić o pieniądze. Ale no. Lecimy tu z trzecim. Chociaż szczerze, zarówno w książkach, jak i w filmach te gobliny mnie zawsze przerażały. Nie wiem czemu. Takie jakby... Takie nieprzyjemne te stworzenia. No ale dobra, już ostatnie ósme. Co dostanę? Monetkę. Myślałem, że jakiś herb dostanę, coś lepszego. Ale no dobra, to też może być. O, tam jest jakaś monetka fajna, ale tam nie wejdę, nie? No nie. Dobra, wskakuj. Pyk. Pyk. Tutaj coś jest, ale to chyba Hagrid może.
Oh.
<laughs> Tam w tle w ogóle jakiś napad jest czy coś?
Huh?
<laughs>
Huh?
Oh.
To będzie pałowanie.
Ah.
Hmm.
O, rzucili się.
Huh?
Ale no, z tego właśnie ten ziomeczek tutaj, co teraz nim gram, pomoże Harry'emu i Hagridowi dostać się do skrytki Harry'ego Pottera, w której przytrzymuje pieniądze, znaczy rodzice przytrzymywali dla niego pieniądze, o. To jest lepsze określenie, bo przecież Harry nie ma jeszcze pieniędzy. Tutaj dużo monetek w ogóle jest. Fajnie. Tylko tyle? No dobra. No to idziemy dalej. Teraz się dostaniemy tutaj. Te sejfy też może tylko otwierać ten ziomeczek. Cyk, pyk. Ło, dobra. Harry, znaczy Hagrid, Boże. Hagrid, stawiaj to, jakiś obraz, tak? Pyk. Cyk. No i jedziemy. <laughs> To było szybkie. To było naprawdę bardzo szybkie. No ale zarówno, no ale jakby ta komunikacja, chciałem powiedzieć komunikacja miejska, to nie jest komunikacja miejska. Ten transport był naprawdę dosyć szybki. Może nawet nie dosyć, a strasznie. Dobra. Co ja tu mogę zbudować? Jakąś... O. Dobra. To ty teraz wskakuj. Pyk. Jej, a, no i właśnie prawdziwego czarodzieja może. Dlatego zbieram pieniądze, bo na poziom jest jakby możemy... To jest też jakby taki... O, tutaj macie co na poziom trzeba zbierać, nie? Uczniowie w opałach. Tutaj właśnie będą jakby w niektórych miejscach pochowani uczniowie, którzy potrzebują pomocy naszej. Te herby i właśnie zebrać odpowiednią ilość monetek, żeby dostać prawdziwego czarodzieja. To są jakby te cele do spełnienia poza przejściem poziomu. Oczywiście można to pominąć, jeżeli się nie chce kończyć tego na 100%. Znaczy tej gry oczywiście. O, i to jest właśnie fortuna Harry'ego Pottera, którą zostawili mu rodzice. O, to dla mnie? Oczywiście.
Ale impreza. Co to może być? O, to są właśnie sklep z różdżkami. I tam teraz zmierzamy, żeby Harry też dostał jakąś różdżkę. O, tutaj. Cyk. No to. Może ta? O, udało się. <laughs> Jej, poziom kończony. Zdobyliśmy dwa herby. Prawdziwego czarodzieja. Let's go. Jej. <laughs> Dobra, i złoty klocek. Właśnie do zebrania jest 200 złotych klocków. Za każdą jakby można znajdować je na świecie, albo właśnie wykonywać te misje poboczne w poziomach. A teraz Harry idzie, stara się dostać na peron 9 3/4. No i co żeś zrobił? No, Hermiona wszystko naprawi. Cześć Hagrid. Siema.
No i mamy wielką salę. I teraz tiara przydziału dowiemy się, do jakiego domu zostaną przydzieleni uczniowie. Ron Weasley. Idź. Gryffindor. Jej. Taka szkoła robi wrażenie. Ale no. Dziękuję wam za uwagę. To był pierwszy odcinek z tej serii. Mam nadzieję, że się spodobał. Mam nadzieję, że będziecie oglądać go dalej. Znaczy dalej tą serię, <laughs> nie odcinek. Jeszcze raz bardzo wam dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych. Pa!